Paweł ma chrześcijanina przyjaciela, który jest pastorem kościołem. Kościół spotyka się w jego domu. Jest to dość bogaty dom, no bo i kościół się spotyka i on jest też właścicielem niewolników. Przynajmniej jednego, no ale zakładamy, że to mogło być też więcej, czyli człowiek zamożny. I jeden z niewolników się no, mu buntuje, robi jakąś tam siarę, coś pewnie niszczy czy kradnie i ucieka. Przeżył to ciężko, bo jak widzimy z kontekstu był bardzo dobrym człowiekiem, a ten niewolnik taką no, niewdzięczność zrobił. I ten niewolnik trafia później do więzienia. Akurat trafia razem z apostołem Pawłem. Nie? Paweł właśnie na samym początku się chlubi, że on siedzi w więzieniu ze względu na Chrystusa. No oczywiście Paweł mu głosi Ewangelię, ten się nawraca i to prawdziwie. Widzi swoją grzeszność, bunt, durnotę i tak dalej. Szczerze się nawraca i prawdziwie się zmienia. Mówi, no Paweł mówi, kiedyś to był nieużyteczny człowiek dla ciebie, a teraz jest dla mnie użyteczny i dla ciebie znowu będzie, nie? Czy może nie znowu, bo wcześniej nie był, nie? Czyli i, i dla ciebie będzie, nie? Paweł nawet chciałby go zostawić przy sobie w więzieniu jako takiego właśnie pomocnika, ale mówi, nie chcę tego zrobić, tak wymuszać tego na, na tobie, dlatego go odsyłam, a jeśli byś chciał mi go przysłać, no to to już dobrowolnie, nie? Ale teraz ci go odsyłam i bardzo proszę, żebyś go przyjął. Najpierw tu zobaczcie, tłumaczy mu pewien, pewien no to zjawisko, które wystąpiło. Tłumaczy mu tak z perspektywy duchowej. piętnasty werset. Bo być może, że dlatego utraciłeś go na krótki czas, aby go odzyskać na wieki. I to już nie jako sługę, ale więcej niż sługę, bo jako brata umiłowanego, zwłaszcza dla mnie, a tym bardziej dla ciebie, tak według ciała, jak i w Panu. I teraz weźmiemy werset siedemnasty. Tu jest wniosek, nie? Czyli to wszystko wcześniej, no to tu doprowadza do tego wniosku. Tu dopiero jest, jakby można powiedzieć, clue, czyli polecenie, nie? Wcześniej było tłumaczenie, no oczywiście tamte pozdrowienia, takie duchowe też prawdy w tym pozdrowieniu, opowiedzenie tej historii, którą też przedstawiłem. I teraz jest to, o co tak naprawdę chodzi. Jeśli więc masz mnie za przyjaciela, przyjmij go Jak mnie. Werset krótki, ale tak jak mówię, no to jest ten taki punkt kulminacyjny. Wcześniej no to tłumaczył, przygotowywał, tam proszę cię, dziesiąty werset, proszę cię za synem moim Onezymem, no tu jest właśnie Onezym użyteczny, którego urodziłem w więzieniu, który niegdyś i tak dalej, i tak dalej. A teraz dochodzi do tej prośby, nie? Tej, to znaczy konkretnego, co on ma zrobić, nie? Z tymi wszystkimi informacjami, które Paweł mu przekazuje. Mówi, jeśli więc masz mnie za przyjaciela, przyjmij go jak mnie. Nie? Czyli tu są takie trzy, można powiedzieć, ważne części. Pierwszy, no to ten, ta prośba, przyjmij, przyjmij go. I to mówi już nie tylko jako sługę, ale jak brata. Wcześniej to przygotowuje, nie? Czyli przyjmij i jest jak masz go przyjąć? Jak mnie. Zobaczcie, nie? To jest taki bardzo wysoka poprzeczka. On mu wyrządził, ten Onezym, dużo krzywdy. Zadał mu nie tylko ból emocjonalny, jakieś straty materialne, jakiś kłopot, no bo miał swoje obowiązki, a teraz nagle uciekł i tych obowiązków no, nie ma kto wykonywać. Może jeszcze jakieś inne kłopoty, jakiś tam wstyd społeczny i tak dalej, no bo ktoś pomyśli, a to on jest, pewnie był złym panem. Rozumiecie, nie? No bo to niewolnicy uciekali, ale no nie tak znowu często, nie? To była pewna jakaś lokalna sensacja i podejrzenie zawsze wtedy pada, no może go tam jakoś źle traktował, bił, co to się tam nie działo, nie? Tu widać, że absolutnie czegoś takiego nie było, no ale te wszystkie skutki na tego chłopinę spadły przez tego zbuntowanego niewolnika i teraz to ma się naprawić, nie? Co innego jest, zobaczcie, tam przebaczyć w takim sensie duchowym, że nie chcę, nie chcę tam odwetu, nie chcę zemsty, nie życzę mu źle, nie? A co innego jest teraz wrócić do tej samej relacji, a, a jeszcze tu poprzeczka wyżej idzie, nie? Ale mówię, przyjmij go, przyjmij go, że zobaczcie, że pomimo tego zła, które ten wcześniej złak, dzisiaj no, nowonarodzony chrześcijanin, który naprawdę świetnie funkcjonuje, bo sam apostoł Paweł składa mu to świadectwo, że on naprawdę jest dzisiaj użyteczny, się zmienił całkowicie z tamtego i tu trzy kropki, dzisiaj jest wreszcie no, normalnym człowiekiem, bratem w Chrystusie, bardzo pracowitym, odpowiedzialnym i tak dalej. I tu ma być nie tylko takie przebaczenie na odległość, jak gdyby, tylko ma być takie z powrotem przyjęcie do tej samej relacji, przynajmniej do tej samej, a jak widzimy z tego opisu jak mnie, to nawet lepiej. Nie? Że z Pawłem to on był współbojownikiem, widzimy w tym pierwszym wersecie, współpracownikiem, nie?
Do umiłowanego Filemona, współpracownika, czyli umiłowany i współpracownik, nie? I teraz mówi, ty go przyjmij tak, jakbyś mnie przyjął, czyli ma go przyjąć też nie tylko z powrotem do służby, nie tylko do swojego domu, ale rozumiemy, że też ma go przyjąć do tego kościoła, który spotyka się w ich domu i ma go przyjąć jako swojego przyjaciela teraz, nie? Że Paweł wzywa go, żeby tu absolutnie nie było jakiegoś, no dobra, wróciłeś, no to siądź tam w kącie, ale żeby to było coś podobnego do przyjęcia syna marnotrawnego, że ma być teraz twoim przyjacielem, tak jak ja jestem twoim przyjacielem. No, taka niezwykła historia, bo takich różnych historii zranień, jakiś tam, że ktoś się zbiesi, jak to się mówi, zbuntuje, pójdzie w maliny, czy w krzoki, czy, czy w kartofle, czy gdzieś, no to to na przestrzeni lat mamy trochę. Dzięki Bogu niedużo, ale trochę mamy, nie? I tu jest przykład, jak to naprawić na różnych aspektach. Jak Bóg da, to jutro zobaczymy na aspekcie finansowym, jak to naprawić, nie? Bo on zrobił szkodę, nie? On tam pewnie nakradł albo poniszczył coś, jak uciekał wtedy. To do tego jeszcze wrócimy, ale tu jest ten mo- moment relacji, nie? Czyli po tej tragedii, tym zerwaniu więzi, jak teraz ma wyglądać powrót, nie? I ten powrót, to zobaczcie, że, że ma być jeszcze lepszy niż, niż była ta więź wcześniej. Bo jeśli Jezus przemienił tego człowieka, to teraz to pojednanie to musi zawierać pojawienie się przyjaźni, bo tam wcześniej prawdopodobnie jakiejś głębokiej przyjaźni nie było. On mu mówił Ewangelię, na pewno, ten Filemon, ale tamten olał to i zrobił to, co zrobił, nie? A teraz ma zostać podniesiony do rangi przyjaciela tego swojego dawnego właściciela, nie? Także skala takich zmian psychicznych, które trzeba zrobić, wiecie, jakieś tam urażona duma, poczucie krzywdy, niesprawiedliwości, brak zaufania do takiego gnoja, nie? Który tak się sprzeniewierzył, ugryzł rękę, która go karmiła, nie? Że to wszystko ma się zmienić w przyjaźń. Przyjmij go jak mnie. Niezwykłe, nie? Znaczy, tak jak myślę nad tym, to to jest niezwykłe. Myślę, że to jest jeden z głównych powodów, dlaczego ten list się znalazł w katalogu Pisma Świętego, nie? Że, że tu możemy zobaczyć, jak te sprawy nie tylko materialne, ale sprawy też krzywdy, sprawy zawodu, zdrady, można tak powiedzieć, nie? Zostają w Chrystusie załatwione. No i na koniec jeszcze ciekawa myśl. Paweł używa tu tego argumentu. Mówi, mógłbym ci kazać, ale chcę, żebyś to zrobił dobrowolnie, ale tu używa tego jeżeli.
Tylko zobaczcie, jakiego argumentu używa, nie? Jeżeli masz mnie za przyjaciela. To jest ym, coś jak braterstwo. To oznacza taką najwyższy rodzaj wspólnoty, czyli to jest nawet więcej niż przyjaźń. Jeśli jesteś we wspólnocie, ze, jeśli mamy wspólnotę, o tak to powinno być. Jeśli mamy wspólnotę w Chrystusie w domyśle, nie? Jeśli mamy wspólnotę w Chrystusie, to przyjmij go jak mnie. Zobaczcie, że ten fakt, że jesteśmy w Chrystusie i zdecydowaliśmy się iść za Nim, czyli służyć Mu, to jest no, taki najważniejszy czynnik, bo tu Paweł wszystkie inne odrzuca, nie, nie, nie chce z tego korzystać, nie chce z tego, ale mówi, jeśli mamy wspólnotę, to proszę teraz przyjmij go jak mnie, nie? Że on cały swój autorytet, ale nie taki właśnie apostolski, tylko tego, że jesteśmy razem w Chrystusie i ja ci zaświadczam, że to jest twój brat teraz w Chrystusie, nie? I on chce naprawić wszystko, co zepsuł. Zaświadczam o tym. I teraz masz opory, masz problem, żeby go przyjąć, bo to jest oczywiste, inaczej by tego listu nie pisał, nie? Wiem, jak ci ciężko go przyjąć, bo to zdrajca, ale był. A teraz jest nowym człowiekiem, jest naszym bratem w Chrystusie, nie? Mówi, jeśli mamy wspólnotę, to proszę cię, przyjmij go jak mnie. Jak pierwszy raz czytałem z Brytyjki, to myślałem, że tu jest to słowo przyjaźń, nie? Przyjaźń, czyli tam fileo, coś, jeśli mnie lubisz, coś takiego by to można powiedzieć, nie? Można by to eksplorować, co to znaczy ta chrześcijańska przyjaźń, ale no jakśmy sprawdzili, to widać, że tu jest, tu nie jest ta ludzka więź, więź zaakcentowana, tylko więź w Chrystusie, czyli wspólnota w Chrystusie. Że jeśli ona jest między nami, a jest, ja wiem, ty wiesz, nie? To teraz na tej podstawie właśnie, że jesteśmy jedno w Chrystusie, ja cię proszę, przyjmij go jak mnie, nie? Że on autorytet swo- swojej tożsamości w Chrystusie, o, to to jest tak, stawia, żeby nastąpił ten, ten fakt pełnego pojednania, a nawet coś więcej, zbudowania całkiem nowej już chrześcijańskiej relacji z tym człowiekiem. Ale zobaczcie, że apostoł Paweł uważa, że wspólnota, jaką mamy w Chrystusie, czyli ta wspólnota pozycjonalna, nie? Że jesteśmy zbawieni i wspólnota misji, którą razem realizujemy, to jest coś arcyważnego. On tego użył w tym kluczowym wersecie, Nie, nie używa niczego innego, tylko pracujemy razem dla Chrystusa. Jesteśmy jedno w Chrystusie i idziemy razem za Chrystusem. I to jest dla niego najważniejsze. Pytanie, jak to ważne jest dla nas? Jak wspólnota w Chrystusie, wspólnota misji dla Chrystusa jest dla nas ważnym czynnikiem w życiu. Dla Pawła było to arcyważne. On mówi, jeśli mamy tę wspólnotę, to proszę cię, przyjmij go jak mnie.